Widać, że podnoszą się siekiery jak w leśnej gęstwinie. Wyłamali wszystkie bramy, zniszczyli je toporem i młotem.
Jezus wziął na siebie nasze słabości i nosił nasze choroby.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus wszedł do Kafarnaum, zwrócił się do niego setnik i prosił go, mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: Przyjdę i uzdrowię go. Lecz setnik odpowiedział: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie.
Umiłowani bracia i siostry, chociaż współczesny świat na wiele różnych sposobów, pokazując efekty postępu, nowoczesności, bogactwa, próbuje ukryć pewne wstydliwe dla siebie problemy, to jednak wszyscy, jak tu jesteśmy, mamy doświadczenie i bezdomności, mamy doświadczenie ludzkiej biedy, jeżeli tylko chcemy mieć oczy otwarte, jeżeli mamy tę podstawową empatię i współczucie i rozumienie dla ludzi, którzy nie mają mieszkania, którzy nie mają jedzenia, którzy nie mają domu, którzy nie mają oparcia, I to doświadczenie sprowadza nas dzisiaj w roku Świętym Miłosierdzia tutaj do Świątyni Bożej Opatrzności, która jest budowana i to budowanie powoli się kończy jako świątynia wotywna w Polsce za Konstytucję trzeciego maja, ale ponieważ ta budowa została odłożona ponad dwieście lat, spełnia ją nasze pokolenie, dlatego w tej świątyni wotum chcemy zbierać się, gromadzić, dziękować i zawierzać Bogu i Bożej Opatrzności wszystkie sprawy. Sprawy tych minionych dwustu lat jako dziękczynienie, ale równocześnie sprawy całkiem współczesne, z którymi się borykamy, z którymi sobie nie możemy poradzić, których nie potrafi rozwiązać świat i Europa, także które są problemami w Polsce. Myślimy także o tym wielkim problemie, który stoi przed Europą, szczególnie przed światem też, problemem uchodźców, ludzi, którzy nie mają domów, które zostały zburzone, z których zostali wypędzeni, ludzi, którzy są prześladowani za swoje poglądy, przekonania, za swoje bycie chrześcijaninem, współcześni męczennicy, o których wiemy, że jest ich więcej nawet, dużo więcej niż było w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. To miejsce jest także po to, żeby do Bożej Opatrzności, do Boga, który kieruje w opatrzności światem i naszym życiem, przychodzić z tymi wszystkimi sprawami, ponieważ nie potrafimy ich sami rozwiązać. To jest tak, jak słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, kiedy do Jezusa przychodzą różni ludzie z różnymi problemami, z cierpieniem, chorobą, samotnością. Przychodzą, żeby być przy Jezusie i być z Jezusem w przeżywaniu tych trudności, a równocześnie w swojej wierze i ufności, żeby wyprosić u Jezusa Chrystusa łaskę uzdrowienia, tak jak słyszymy dziś o setniku, tak jak słyszymy dziś o teściowej świętego Piotra, czy o wielu chorych, których przynoszono do Pana Jezusa wtedy, kiedy Pan Jezus żył, nauczał i cuda czynił na ziemi, a czynił je nie tylko po to, by pokazać swoje bóstwo, by ludzie uwierzyli w Niego, że jest Mesjaszem, ale czynił to także dlatego, żeby pokazać, jak On, wcielony Bóg, jest wrażliwy i empatyczny na ludzkie potrzeby, na ludzkie problemy, na ludzkie biedy.
Parę tygodni temu do tej świątyni na Dzień Dziękczynienia byli zaproszeni przedstawiciele różnych środowisk charytatywnych z całej Polski. Było tutaj bardzo wielu ludzi ze szpitali, z domów pomocy społecznej, opieki, rozmaitych zakładów takich czy innych, przyszli po to, by dziękować Bogu za to, że się nimi chce posługiwać w czynieniu miłosierdzia. Nie tylko, że nie ma żadnej sprzeczności i nie może być sprzeczności między Bożą Opatrznością i Bogiem, który kieruje naszym życiem i prowadzi nas przez swoją opatrzność, a miłosierdziem. Boża Opatrzność działa przez nasz rozum, przez nasze serce, przez naszą miłość, przez naszą wolną wolę, ale równocześnie Boża Opatrzność w naszym życiu i wokół nas działa przez ludzi, którzy oddają swoje życie Panu Bogu, chcą pełnić Jego wolę, a u podstaw tej woli Boga leży Jego wielkie miłosierdzie. I w tym znaczeniu jesteśmy tutaj także dzisiaj, jako ludzie, którzy chcą się modlić razem z bezdomnymi, razem z ubogimi, razem z ludźmi potrzebującymi pomocy, modlić o to, żebyśmy pomagali jeszcze bardziej, ale równocześnie modlić się o to, żebyśmy nie zatracili tej wrażliwości naszych serc, które każą widzieć i każą nie tylko widzieć, ale reagować i próbować zapobiegać tym wszystkim problemom, którymi żyje współczesny człowiek potrzebujący ludzkiej pomocy. W tym znaczeniu wszyscy takimi jesteśmy, ale niektórzy tej pomocy potrzebują w sposób szczególny. Przykładem jest dla nas papież Franciszek, który nie tylko naucza o Bogu, który jest miłosierny, ale bardzo mocno akcentuje w całej konkretności swojego nauczenia i nauczania to, że my mamy być miłosierni i to nie w słowach, ale mamy być miłosierni w konkrecie życia, które jest wokół nas, w dostrzeganiu człowieka potrzebującego, biednego. Papież czyni gesty, takie jak chociażby zabranie na pokład samolotu rodziny z Wyspy Greckiej i przewiezienie jej do Watykanu i danie jej możliwości mieszkania i rozwoju.
Oczywiście krytycy, których nigdy nie brakuje, zwłaszcza tacy krytycy, którzy krytykują po to, żeby się usprawiedliwić z tego, że nic nie robią, będą mówić, że to jest nawet celebryckie. To są po prostu mocne gesty papieża. Takie mocne, że czasem budzą w nas jakiś niepokój. I pewnie Ojcu Świętemu o to chodzi. Żeby nas zaniepokoić, żebyśmy nie uwierzyli, że wszystkie, wszystko wokół nas jest takie piękne, takie cacy-cacy. I dlatego tu jesteśmy także po to, żeby w sobie obudzić ową wrażliwość, która jest potrzebna, aby człowiek w roku świętym miłosierdzia nauczył się głębiej dostrzegać potrzeby ludzi, potrzeby tych, którzy są wokół nas. Kiedy słuchamy tego opowiadania dzisiejszej Ewangelii o setniku, który nie był człowiekiem z narodu wybranego, nie był spośród tych, którzy chodzą za Chrystusem, a jednak Chrystus zajął się jego problemem, jego kazusem, jego chorym sługą, a przy okazji nas pouczył, jak wielka jest wiara, tak wielka, że nie znalazłem jej w całym Izraelu. Ale równocześnie uczy nas Pan Jezus tej powszechności miłosierdzia, chciałoby się powiedzieć współczesnym językiem, bez zaglądania człowiekowi w metrykę chrztu. Tak uczynił, tak postąpił Jezus z setnikiem i jego sługą. A słowa, które były wyrazem tej głębokiej wiary człowieka, który pewnie z boku patrzył na Jezusa, ale wierzył w Boga, te słowa weszły na stałe do liturgii i przed każdą komunią świętą, w czasie mszy świętej wypowiadamy te słowa: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, byś wszedł do serca mego, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona moja dusza. To są słowa setnika, które Kościół wprowadził do liturgii Eucharystii, do najświętszego i największego sakramentu, który sprawuje w Kościele. Ta postawa Jezusa, który naucza, ale ta postawa Jezusa, który naucza i popiera swoje nauczanie czynem konkretnym, cudami, pomocą, wrażliwością na ludzi chorych, jest postawą, której trzeba się uczyć w Kościele. Nie Kościoła całego oczywiście też, ale każdego z nas w Kościele. Słowo potrzebuje poparcia poprzez świadectwo życia, a w tym świadectwie życia niezwykle ważnym momentem, ważnym akcentem, istotnym akcentem, bez którego nie ma Kościoła, jest miłosierdzie.
Słowo, sakrament i miłość, miłość miłosierna, to są te trzy słowa, które stale budują Chrystusowy Kościół i są podstawą tego, że idziemy z Ewangelią, głosząc Słowo, sprawując sakramenty i czyniąc miłość. I w ten sposób świat poznaje, że jesteśmy posłani przez Boga, że jesteśmy posłani po to, żeby mówić ludziom i wskazywać drogę do szczęścia, drogę do zbawienia, bo to jest najważniejsza misja Kościoła, ale zawsze na drodze tych trzech słów, słowo, sakrament i miłość, a w roku świętym miłosierdzia w sposób szczególny akcentujemy to słowo trzecie, dla którego tutaj dzisiaj jesteśmy i modlimy się razem z ubogimi, razem z potrzebującymi, razem z niepełnosprawnymi, razem z bezdomnymi. I nie wolno nam dzisiaj także nie wspomnieć, nie tylko dlatego, że głównym organizatorem tego spotkania jest wspólnota Sant'Egidio, nie wolno nam dzisiaj nie wspomnieć także uchodźców, którzy stoją u bram Europy i bardzo często na oczach chrześcijańskiej Europy giną w morzu, ponieważ nie znalazł się nikt w porę, żeby im pomóc, i na nich zwraca uwagę papież Franciszek w każdym nauczaniu, w każdej pielgrzymce i pewnie to samo czynił będzie za parę tygodni, kiedy przyjedzie do Polski, upomni się o uchodźców, upomni się o bezdomnych. Wspominam to w tym miejscu dlatego, że podczas ostatniej konferencji episkopatu, gdzie na ten temat była duża dyskusja i weszliśmy w program tak zwanych korytarzy humanitarnych, program zainicjowany i zainspirowany przez wspólnotę rzymską Sant'Egidio, weszliśmy w tym znaczeniu, że powiedzieliśmy sobie, Kościół musi na ten temat mówić, niezależnie od tego, jak mówi świat i politycy inni. Kościół musi na ten temat mówić językiem Ewangelii. I także musi podejmować działania. Nawet jeżeli oni nie będą w skali ilościowej wielkie, nawet jeżeli nie pomożemy tysiącom ludzi, ale pomożemy kilkuset ludziom w danym kraju, w danym momencie, musimy czynić i podejmować czyny takie, jakie wynikają z Ewangelii. Bo słowa, które powiedział Jezus, kiedy go zapytano o sąd ostateczny, są wielką przestrogą. Bo byłem głodny, daliście mi jeść. Byłem spragniony, daliście mi pić.
Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. I wszystko, coście uczynili, jednemu z tych najmniejszych nieście uczynili. Tu solidarność Jezusa przez swoje wcielenie z każdym człowiekiem, a zwłaszcza z człowiekiem potrzebującym, jest podstawowa. I nie wolno tych słów retuszować. Nie wolno mówić, że to Pan Jezus tak mówił ostro, jak mówił w przypowieściach, ale przecież to niemożliwe, żeby to tak było. Naprawdę byłem przybyszem, byłem głodny. To są słowa, które są słowami dla nas chrześcijan, dla nas uczniów Chrystusa. I to są słowa, które nie tylko trzeba wypowiadać, ale to są słowa, którymi trzeba żyć i które trzeba realizować. I dlatego do tych wszystkich, którzy tu dzisiaj jesteśmy, w tej modlitwie Roku Świętego, dołączmy także ten wielki zamiar skonkretyzowany, realizowany już we Włoszech, ale także program, który będzie niebawem realizowany także w Polsce, mówię o korytarzach humanitarnych, do tego wymiaru działań miłosiernych, działań charytatywnych, które są wyzwaniami współczesności. I we wszystkich tych intencjach i sprawach starajmy się, bracia i siostry, modlić gorąco, prosząc Boga o to, byśmy mieli dość siły naśladować Jezusa i Boga w Jego miłosierdziu i abyśmy mieli dość wrażliwości dostrzegać potrzeby tych, którzy na naszą pomoc, na pomoc ludzi Kościoła, ludzi wierzących czekają.